Cześć, nazywam się Paweł Sych, jestem kierownikiem do spraw wydawania ciągników w firmie AGROPERFEKT. Zapraszamy Was na kolejny poradnik, w którym pokażemy, jak zadbać o własną maszynę. W dzisiejszym filmie bierzemy na warsztat ładowarkę teleskopową. Pokażę Wam, jak wykonać proste czynności serwisowe. Zaczynamy od sprawdzania płynów. Zaczynamy od sprawdzania oleju w silniku. Sprawdzamy olej w skrzyni biegów oraz sprawdzamy poziom płynu chłodniczego. Codziennie przed rozpoczęciem pracy pamiętamy również o wyczyszczeniu filtra powietrza, który znajduje się w naszej maszynie z przodu. Odpinamy klipsy, wyciągamy filtr i czyścimy go sprężonym powietrzem. Kolejną rzeczą, o której musimy pamiętać, to czyszczenie chłodnicy. Robimy to codziennie. Do wyczyszczenia chłodnic używamy sprężonego powietrza. Chłodnicę czyścimy od strony wentylatora. Pamiętamy, aby podczas czyszczenia chłodnicy nie dotykać żeberek, ponieważ mogą ulec uszkodzeniu. Ładowarki JCB są wyposażone w wentylator wsteczny, który jest bardzo przydatny wtedy, kiedy nie macie dostępu do sprężonego powietrza. Pokażę Wam, jak go używać. Podczas pracy na polu, gdy stwierdzimy, że nasza chłodnica jest zabrudzona, zatrzymujemy się, przytrzymujemy guzik od wstecznego wentylatora, dodajemy gazu, po czym wentylator zmienia swoje obroty na wsteczne i usuwa zabrudzenia z chłodnicy. Czynność wykonujemy do momentu usunięcia zanieczyszczeń z chłodnicy. Przechodzimy do punktów smarnych. Do smarowania naszej ładowarki zalecamy oryginalny smar JCB ze względu na jego doskonałą lepkość. Przy zakupie nowej ładowarki JCB otrzymacie od nas stabotnicę oraz oryginalny smar. Smar JCB możecie kupić również w naszym sklepie. Inspekcję punktów smarnych zaczynamy od sworzni. Następnie przechodzimy do zwrotnic. Kolejnym punktem smarnym jest główne zawieszenie tylnego mostu, o którym również trzeba pamiętać. Pomimo że krzyżaki wału napędowego są w ciężko dostępnym miejscu, musimy je nasmarować. Jeśli tego nie zrobimy, dojdzie do wybicia krzyżaków i trwałego uszkodzenia wału napędowego. Kolejnym elementem ładowarki jest wysięgnik. Sprawdzamy luzy ślizgów oraz ich nasmarowanie. Jeśli ślizgi nie dolegają do wysięgnika, należy je wyregulować.
Po wysunięciu wysięgnika sprawdzamy, czy ilość smaru jest odpowiednia. Jeśli nie, uzupełniamy to specjalnym preparatem. Przechodzimy do tyłu ładowarki, gdzie sprawdzamy punkty smarne, poziom oleju hydraulicznego oraz ślizgi wysięgnika. Punkty smarne smarujemy oryginalnym preparatem JCB. Olej hydrauliczny sprawdzamy w wizjerze. Odpowiedni jego stan pokazuje nam czerwona kropka. Jeśli oleju hydraulicznego jest zbyt mało, dolewamy go w tym miejscu. Podobnie jak z przodu wysięgnika, tak i z tyłu znajdują się ślizgi, które należy wyregulować, jeśli nie dolegają do wysięgnika. Przechodzimy do filtrów kabinowych. W naszej ładowarce znajdują się dwa filtry. Po podniesieniu wysięgnika oraz zabezpieczeniu jego odpinamy kratkę, ściągamy filtr oraz drugi. Filtry powietrza podczas pracy przy dużym zapyleniu czyścimy codziennie. To wszystko na dziś. Dziękuję i zapraszam na kolejny film.